W dzisiejszym odcinku Diablo chce walki nie tylko ze Szpilką? Różalski kontynuuje myśl o Ukrainie. Czy U F C rozmawiał z Khabibem przed U F C trzysta? Pracował w U F C za darmo? Dymy na gali w Koszalinie. Pierwsza walka pomiędzy Andrzejem Grzebykiem a Adrianem Bartosińskim miała miejsce w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku podczas wydarzenia K S W sześćdziesiąt siedem. Bartosiński zwyciężył Grzebyka, zmuszając go do poddania się w drugiej rundzie. Obecnie obaj zawodnicy mają ponownie zmierzyć się w klatce, co ogłosił Artur Gwóźdź w programie Oktagon Live.
Kiedy dokładnie, no bo e, ja bym chciał to na dużej gali. Jest duża gala ogłoszona, e, są dwa pojedynki. Myślę, że pojedynek Adriana Bartosińskiego z, e, z Andrzejem Grzebykiem pogodziłby zestawienie, e, które ma być main eventem, a który nie ma być main eventem. Mówimy tutaj o zestawieniu Arka Wrzoska z Arturem Szpilką i e, Kaczmarczyka z Ruchałą. To jest o pas tymczasowy, to jest walka e, dwóch, e, można powiedzieć, świetnych zawodników, którzy są mocno rozpoznawalni, no ale brakuje tej głównej walki o pas i tutaj walka o pas Andrzeja z Bartosem by była świetnym dorzuceniem do takiej fajnej gali, jaka będzie pewnie w Gdańsku przy dużej, dużej publiczności, a ta walka potrzebuje dużej publiczności.
A ja to ja tylko uzupełnię, że ja ten pojedynek
W walce wieczoru gali X T B K S W Epic, która odbyła się dwudziestego czwartego lutego w Gliwicach, Mamed Chalidow i Tomasz Adamek stoczyli bokserską konfrontację, a Marian Ziółkowski, były mistrz K S W w wadze lekkiej, podsumował ten pojedynek w programie Klatka po klatce.
W trzeciej rundzie.
No, niedosyt, niedosyt, bo ta walka w sumie do końca nic nie, nie, nie powiedziała i dalej środowi-, środowisko będzie podzielone i jeszcze mocniej i wydaje mi się, że zaostrzy swoją narrację. Bokserzy będą jeszcze mocniej mówić, że nie no, że, że tam w ogóle Mamed, y, słabo się pokazał.
Tylko na jakiej podstawie, skoro gdyby nie faul, to Mamed by <laughs> prowadził na kartach punktowych, więc to jest bardzo wymowne.
Tak. Ale wtedy oni powiedzą, ale po prostu, ale słuchaj, no mam, y, Tomek się rozkręca z rundy na rundę.
A to, a to akurat jest prawda.
Tak, i że czwarta, piąta, szósta runda, to może Tomek by wtedy zaczął już narzu-, narzucać swoją, swoje tempo, Mamed by już był zmęczony. Y, Kto wie, może, może tak, może tak by było. Na razie wiemy, że po tych trzech rundach, y, Mamed był, był lepszym zawodnikiem. Y, I też, no, mocne potraktowanie to, że dostał
Ziółkowski przedstawił również swoje spojrzenie na samych zawodników.
walkę, no to wi-, czułem, że to jest walka dwóch zawodników, którzy są bliżej końca swojej kariery. Nawet, nawet Mamed, który cały czas potrafi w tej w klatce na zasadach M M A zaskoczyć i, i, i robić takie akcje, że, że wszyscy jesteśmy pod wrażeniem, to nie oszukujmy się, no już widać, widać, że już najmłodszy nie jest. I jak widziałem tę walkę, to miałem w głowie, że to nie, nie była walka na wysokim poziomie. Ona, nawet jeśli
Krzysztof Diablo Włodarczyk wyraził chęć dołączenia do grupy osób zainteresowanych walką z Tomaszem Adamkiem. W wywiadzie dla Koloseum podzielił się pewnymi szczegółami dotyczącymi potencjalnego pojedynku, stwierdzając, że cytując, musimy porozmawiać.
Nie w małych rękawicach, ale tak jak powiedziałem przed chwilą, w rękawicach sześciouncjowych. Sześć, mogą być nawet ósemki, bo tam chyba po, poniżej siedemdziesięciu kilo chyba boksują, albo do siedemdziesięciu dwóch boksują w ośmiouncjowych, więc możemy w ośmiouncjowych yy, na, na zasadzie bokserskich, przypuśćmy, nie wiem, z użyciem yy, łokci na przykład, jak, jakoś tak, tak, że jesteśmy po dystansie, możemy zaatakować łokciem albo jakoś, jakoś coś w tym to ubrać, tak, żeby, żeby do, do, dodać kolorystyki, ale
Ale ty zdajesz sobie sprawę, że takie federacje
W poprzednim odcinku wspominaliśmy o ostrych słowach Marcina Różalskiego skierowanych do Ukraińców mieszkających w Polsce. Różalski zastanawiał się, czy mogliby oni wspierać Polskę w wojnie. Oto fragment jego wypowiedzi.
No to teraz ja się pytam, czy oni mieszkający tutaj ruszą w obronę Polski, która gdy się wpakuje w wojnę z Rosją, w ich imieniu jakby nie patrzeć, broniąc ich ojczyzny, <laughs> którą oni zostawili, czy chociaż będą się bili w naszym imieniu? Czy zawiną się napięcie i uciekną dalej, tam żeby znów uzyskać schronienie, żeby się w wojnę nie pakować. No mnie to bardzo interesuje. A następna sprawa. Jeżeli jest takie przebąkiwanie o wejściu w wojnę, to na chuj była cała ta gimnastyka z dawaniem im schronienia i tak dalej, i tak dalej. Jak za chwilę znów spowodujecie to, że będą pod ostrzałem. Albo będą musieli bronić Polski, albo nas zaatakują i będą musieli znów spierdalać gdzieś dalej.
W ostatnim odcinku wypowiedź Różala wywołała duże poruszenie. Czy jesteście tego samego zdania co Marcin? Dajcie znać w komentarzach. Patryk Kaczmarczyk, współpracując z kanałem Eko Gwarancja Sports, opublikował interesujący materiał o swojej drodze do zdobycia pasa K S W. Podzielił się wrażeniami z pierwszego treningu w obozie na Florydzie.
Rosjanami, także Russian motherfuckers są mocni, ale jest dobrze, tylko ten jetlag jeszcze trochę dokucza. Myślę, że maksymalnie tydzień i, i będziemy ich tutaj wyjaśniać.
A jak widzisz chłopaków, dużo jest w twojej wadze?
Tak, bardzo dużo i mega poziom. Jaram się strasznie.
Do całego materiału zapraszamy na kanał Eko Gwarancja Sports, link w opisie. Salahdine Parnasse, mistrz dwóch kategorii wagowych K S W, będzie bronił tytułu w wadze lekkiej przeciwko Valeriu Mirci, tymczasowemu mistrzowi tej kategorii, podczas gali X T B K S W dziewięćdziesiąt trzy w Paryżu. Parnasse z rekordem osiemnaście dwa, znany z dynamicznych walk, stanie do obrony pasa w hali Adidas Arena, natomiast Mircea przystąpi do walki po serii zwycięstw, licząc na zdobycie stałego tytułu.
Marcin Tybura za nieco mniej niż dwa tygodnie stanie do kolejnej walki w organizacji U F C. Dla kanału Polish Fighters Info opowiedział o swoich przygotowaniach do nadchodzącej walki.
W stanie jaki jest, to przy, przygotowany jestem, bo praktycznie taki najcięższy okres przygotowań się zakończył. Ostatnie mocne sparingi w piątek. Wszystko dobrze, wszystko, wszystko fajnie i teraz już trochę więcej świeżości będzie. Jeszcze ten tydzień będą mocniejsze treningi, ale już takie pewnie y, mniejsza, mniej, mniejsza ilość tych treningów.
W dalszej części wypowiedzi Tybura wyjaśnił nam swój gameplan na walkę z Tuivasą.
Wiesz co, to jest tak zawsze tak, ten plan do walki przed, przed całą walką to jest taki, który zakłada wykorzystywanie słabszych, yy, słabszych plat, płaszczyzn mojego przeciwnika. No i wiadomo, że najchętniej, wiesz, pewnie będę używał zapasów i parteru, ale to nie jest takie proste i nie chciałbym, wiesz, to ja też wychodząc do walki nie, nie, nie zakładam, od razu się nie rzucam po nogi, bo bez sensu, wiesz, taką walkę w ogóle toczyć i, i na przykład nie, nie, nie móc sprowadzić, a się umęczyć i, i wiesz, dać taką walkę, która będzie ci naprawdę trudna do oglądania. Więc na pewno ten, ten początek walki będę chciał trochę sprawdzić, jak ta, jak ta jego siła w tej, w tych rękach jest. No, wiadomo, że pod względem cio- siły ciosu może nawet jest groźniejszy niż, e, niż Tom Aspinall, natomiast pod względem szybkości chyba już mniej. No to jest taka, taka, taka rzecz, która, y, która wiesz, jest bardziej optymistyczna.
Khabib Nurmagomedow ujawnił, że U F C kontaktowało się z jego menadżerem, Alim Abdelazizem, w sprawie potencjalnego powrotu do walki. Jednak były mistrz U F C pozostaje nieugięty i nie planuje powrotu do zawodowych startów w M M A. To wydarzyło się przed U F C trzysta, lecz Khabib i jego menadżer nie są zainteresowani ofertą. Wiem, że kontaktowali się z Alim, ale powiedziałem mu bodajże rok temu, że nieważne kto będzie do niego dzwonił, ma się ze mną nie kontaktować w sprawie walk. Mamy umowę, nikt nie kontaktuje się bezpośrednio ze mną z U F C, ale wiem, że Ali miał z nimi rozmowy. Powiedziałem im już w przeszłości i to wielokrotnie, że jeśli chodzi o moją walkę w oktagonie, to podjąłem w tej sprawie decyzję w październiku dwa tysiące dwudziestego roku. To była moja ostatnia walka i nic nigdy tego nie zmieni. Khabib krytykuje U F C za planowanie walki pomiędzy Justinem Gaethje a Maxem Hollowayem. Zdaniem Nurmagomiedowa, Gaethje powinien być następnym przeciwnikiem Islama Machaczewa, a Holloway zmierzy się z Ilią Topurią, wyrażając swoje stanowisko w rozmowie z M M A Junkie. Szacunek dla Maxa Hollowaya, ale nie wiem, a nie rozumiem, dlaczego U F C robi jego walkę z Gaethjem. Nie ma to sensu, to moja opinia. Według mnie Holloway powinien być następnym rywalem Ilii Topurii, może we wrześniu tego roku. Justin Gaethje powinien zawalczyć z Islamem Machaczewem w maju lub czerwcu. Tsarukyan bije się z Oliveirą w kwietniu i kto wygra ten pojedynek, to zawalczyłby ze zwycięzcą starcia Machaczew-Gaethje. Teraz z kim zestawią Topurię? Movsar Evloev jest pewnie najlepszą opcją, ale nie wiem, czy Dana White da mu walkę o pas mistrzowski. Według mnie na to zasługuje. Nie rozumiem tego wszystkiego. Nie ma to wszystko sensu. Kiedy Islam nie dostał walki z Justinem Gaethje, po co zrobili jego walkę z Maxem Hollowayem?
Rafael Dos Anjos, były mistrz wagi lekkiej U F C, przygotowuje się do pojedynku z Mateuszem Gamrotem na U F C dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć w Miami. Walka ta będzie miała miejsce już w następny weekend i zobaczy starcie dwóch czołowych zawodników w dywizji do siedemdziesięciu kilogramów. Tyson Fury jest obojętny na wynik walki Anthony'ego Joshua z Francisem Ngannou, podkreślając, że Ngannou jest mu winien przysługę za zaakceptowanie walki bokserskiej. Fury zauważa, że Predator powinien być mu wdzięczny za wkład w jego karierę. To fajna walka. Kiedy biłem się z Ngannou, wszyscy pierdolili, że to chuja walka. Faworyzowali mnie, ale jest jak jest, prawda? Style tworzą walki. Nie wiem, czego ludzie oczekiwali przed naszą walką. Wiem, że miał mieć bardzo małe szanse. Miał nie umieć się bić, ale udowodnił, że wszyscy się mylili, więc fantastycznie dla niego. Pomogłem jego karierze. Sprawiłem, że jest milionerem i teraz zarobi jeszcze więcej pieniędzy. Powinien mi podziękować, paść na kolana i całować moje stopy za to, co dla niego zrobiłem. Nie wiem, kto wygra ich walkę. Szczerze mówiąc, nie obchodzi mnie to. Cokolwiek się wydarzy, to się wydarzy. Niech wygra najlepszy tej nocy. Są ciężkimi zawodnikami. Każdy może wygrać. Świetny pojedynek. Czekam na niego. Joe Rogan, znany komentator U F C, na początku swojej współpracy z organizacją komentował galę za darmo, jak ujawnił Dana White, szef U F C. Rogan jest obecnie jednym z najbardziej rozpoznawalnych głosów U F C, a jego początki były skromne, co White przypomniał w programie Games with Names. On prowadził program Fear Factor, gdy go zatrudniłem. Gdy kupiliśmy U F C, poleciałem do biura firmy w Nowym Jorku, żeby przejrzeć wszystkie papiery. Były tam też setki kaset V H S. Oglądałem jedną po drugiej, żeby sprawdzić, co na nich jest. Na jednej z nich był talk show, w którym Joe Rogan mówił o tym, jak niesamowici są zawodnicy U F C i co oni zrobiliby w realnej walce z tymi wszystkimi gośćmi z filmów karate. Pomyślałem, że ten gość wie, o czym mówi, jest zabawny, mądry i potrafi się wysławiać. Skontaktowałem się z nim i zapytałem, czy nie chciałby dla nas pracować. Wówczas jako firma traciliśmy miliony dolarów. Kupiliśmy U F C za dwa miliony, co dziś brzmi jak dobra opowieść, ale ostatecznie doszliśmy do jakichś czterdziestu milionów na minusie, zanim sytuacja się odwróciła, a Joe Rogan skomentował pierwsze trzynaście lub piętnaście gal za darmo. Jesteśmy z Joe Roganem bardzo bliskimi przyjaciółmi od długiego czasu. Zrobiłbym dla niego wszystko. Jake Paul odniósł kolejne zwycięstwo w zawodowym boksie, pokonując Ryana Bolenda przez techniczny nokaut w pierwszej rundzie. To trzecie z rzędu zwycięstwo dwudziestosiedmioletniego Amerykanina, który wcześniej pokonał Nate'a Diaza decyzją sędziów i znokautował Andre Augusta w pierwszej rundzie. Jako jedyna przegrana miała miejsce w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy to Tommy Fury pokonał go niejednogłośną decyzją sędziów. Wcześniej Paul zwyciężył z takimi przeciwnikami jak Anderson Silva czy Ben Askren, a Ryan Boland doznał drugiej porażki w karierze, ale po raz pierwszy został technicznie znokautowany przed końcem walki. Mateusz Gamrot intensywnie pracował nad poprawą swoich umiejętności stójkowych w ostatnich miesiącach. Jego postępy były widoczne podczas ostatniej walki, co sam zawodnik podkreślił w rozmowie z Maciejem Turskim na kanale sportowym. Przyznał, że pojedynek z Fiziewem zwiększył jego pewność siebie i umiejętności w stójce, co pozwoliło mu skutecznie wymieniać ciosy z jednym z najlepszych stójkowiczów w kategorii lekkiej.
Dużo nie daje się trafić, wiesz, poprzez to nie mam dużych obrażeń, a teraz bardziej staram się osadzić tą pozycję, być stabilnych na nogach, na ugiętych, szersza pozycja trochę, poprzez to te ciosy też coraz e, mocniej ważą po prostu, wiesz, i, i nad tym mocno się skupiam.
Plus
Treningi w American Top Team miały znaczący wpływ na poprawę stójki Mateusza Gamrota w renomowanym klubie M M A, gdzie trenują czołowi zawodnicy. Gamrot miał okazję sparować z Diamentem, co przyczyniło się do rozwoju jego umiejętności w tej płaszczyźnie.
sześć tygodni czy pięć robiłem z Dustinem Poirierem tutaj dwa razy w tygodniu mocne naprawdę sparingi. E, mam zdjęcia udokumentowane w swojej galerii, jak wyglądałem po każdym sparingu, więc e, chętnie je pokażę po walce po prostu, jak to wyglądało. E, ale też mm, z nim ten okres sparingowy tutaj, to naprawdę nabrałem wiary tak jakby w swoją stójkę, w swoje ciosy, w swoje poruszanie się, więc nie chcę wybiegać trochę do przodu, ale nie wiem, czy ta walka z Dos Anjosem nie będzie przełomowa, nie? Jeżeli chodzi o, o ten aspekt, wszystko pokaże oktagon, tak jakby i dyspozycja jednego i drugiego, ale no ja wychodzę na pełnym zmotywowaniu, tam z pełną wiarą w siebie, że mam narzędzia w stójce, żeby zrobić mu krzywdę w zapasach, no to wiadomo. No i jeszcze jest ten parter, o którym tutaj właśnie Bartek Stachura gdzieś tam zahacza
Na zakończenie Gamer wyraził pewność siebie we wszystkich aspektach walki, jednak nie ukrywał, że chętnie skorzystałby z okazji do poddania brazylijskiego przeciwnika.
kilka, kilka rzeczy w tej stójce, że jakby zaczęło siadać, no to myślę, że walka może być podobna jak do walki z, z Parkę numer trzy po prostu, gdzie te łapki zaczną chodzić. Plus do tego uruchomiłem kopnięcia, chciałbym, chciałbym zacząć kopać w tej walce. Więc no jest parę rzeczy takich, e, które mam przygotowane, no zapasy to wiadomo. E, no i nastawiam się na jego też atak po prostu, co za tym idzie, czyli na moje kontrataki. Więc e, no jest dużo tych rzeczy, jest dużo, wiesz, są też pewne rzeczy, których nie przewidzimy i nie mamy wpływu, co też się tutaj z tym liczę, ale, ale wachlarz mam na przykład taki, że no w każdej płaszczyźnie mam coś do zaoferowania Rafaelowi, więc zobaczymy, jak on będzie do tego podchodził.
No i teraz, i teraz odnosimy
Dos Anjos jest entuzjastycznie nastawiony do walki z Polakiem. W wywiadzie dla Karyn Bryant Dos Anjos chwalił Gamrota i wyraził przekonanie, że zwycięstwo nad nim zbliży go do szansy walki o tytuł. Zajmujący szóste miejsce w rankingu wagi lekkiej Gamrot stanowi dla jedenastego w rankingu Brazylijczyka kluczowego rywala na drodze do mistrzostwa. To ekscytująca walka z czołowym fighterem. Był rezerwowym do walki mistrzowskiej. To dla mnie świetna okazja na powrót do wagi lekkiej i świetna okazja, żeby powrócić do gry o najwyższe laury. Czuję, że jako były mistrz wagi lekkiej mam otwartą ścieżkę, aby przebić się do top pięć i być może w końcu, kto wie, powalczyć o pas. Nie skupiam się na nim, ale czuję, że wygrana nad Mateuszem Gamrotem skraca mi drogę do title shota. U F C jak zawsze dało mi mocnego zapaśnika. Jestem podekscytowany tym wyzwaniem. Trenowałem z najlepszymi grapplerami, z B-Team. To było dla mnie dobre doświadczenie i nie mogę doczekać się dziewiątego marca. Gala Oktagon pięćdziesiąt cztery rozpoczęła się pomyślnie dla Polaków. Łukasz Rajewski pokonał Jasona Poneta niejednogłośną decyzją sędziów w rezerwowym starciu turnieju wagi lekkiej. Po zaciętej walce, w której obaj zawodnicy mieli swoje momenty, Rajewski wykazał się lepszą skutecznością i kontrolą, zwłaszcza w stójce, co zapewniło mu zwycięstwo.
Mateusz Legierski osiągnął ćwierćfinał turnieju Oktagon M M A w kategorii lekkiej, poddając Mateusza Kohouta w pierwszej rundzie podczas gali Oktagon pięćdziesiąt cztery. Legierski dzięki swoim umiejętnościom w parterze szybko zakończył walkę duszeniem, kontynuując swoją zwycięską passę. Telewizja Polsat ogłosiła przedłużenie współpracy z marką U F C, zapewniając transmisję gal ze swoich kanałów przez kolejne cztery lata. To trzecie przedłużenie umowy od początku współpracy w dwa tysiące osiemnastym roku, co potwierdza długoterminowe zaangażowanie w promocję M M A w Polsce. Dzięki nowej umowie zyskają wszyscy. Polscy kibice otrzymują bezprecedensową gwarancję rekordowo długiego i wygodnego dostępu do swoich ulubionych treści. U F C buduje stabilny przyczółek na niezwykle rozwojowym polskim rynku, zaś dla Polsat Sportu zaufanie jednych i drugich to najwyższy dowód uznania i potwierdzenie dobrze wykonanej pracy. Marcin Sianos został zdyskwalifikowany za niedozwolone uderzenie łokciami podczas walki bokserskiej na gali K P O Rocky Boxing Night. Sędzia przerwał pojedynek w drugiej rundzie po tym, jak Sianos obalił przeciwnika i zaczął go bić łokciami, co było jego debiutem w boksie po karierze w M M A. Do sytuacji odniósł się Krzysztof Stanowski, takim oto wpisem na platformie X. Dużo słyszę o dyskwalifikacji, na przykład dożywotniej, ale mnie interesuje coś innego, mianowicie potencjalna odpowiedzialność karna. Jak porzucimy te bzdury o sześćdziesiątach i tak dalej, to pozostaje pytanie, czy wkroczyć nie powinna policja? Rozumiem, że umówiono się na walkę, ale akurat nie taką. To tak jakby umówić się na szermierkę, a przyjść z baseballem. Chętnie poznałbym tu zdanie specjalistów. Czy ta walka nie powinna się skończyć wyrokiem? A wy jak myślicie? Jaka kara powinna spotkać Marcina Sianosa? Dajcie znać w komentarzach. Jeżeli podobał Ci się odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał.